Witam z nową książką. Zdrowe ryby w akwarium, ale jak? Widzicie tytuł. Więc zobaczymy, co nam książka pokaże. Op. Jak zauważone zostało, widzicie, każdy w spisie treści, każdy rozdział w spisie treści ma swój kolor. I tu na podstawie tych kolorów, tych pasków kolorowych, można znaleźć to, czego się doszukujemy w książce. Jest to ułatwione, jest to ułatwia to po prostu, bo to, co, co chcemy wiedzieć, to po prostu tutaj te wszystkie stronice, jak widzicie, są oznaczone kolorem. A więc lecimy, ale to nie jest najważniejsze. Przeglądamy książkę i zobaczymy, co ona nam pokaże. Mamy tabele diagnostyczne dla chorób ryb ozdobnych. Według tabeli diagnostycznych możemy znaleźć, jaką, jaką chorobę ma jakaś ryba. Jeżeli takowa choroba jest, na podstawie tabeli możemy sobie porównać. Książka jest w wersji polskiej. W późniejszym czasie będą w wersji po, y, francuskiej, ale to później. Najpierw zrobimy całe, y, wszystkie książki przerobimy w wersji polskiej, a w następnym czasie w kolejności będę jechać książka po książce i będę pokazywać potem w wersji francuskiej oraz będą encyklopedie również. Ale na razie do tematu. Jesteśmy przy tabelach różnych chorób, różnych ryb. Na podstawie tego, co widzicie na obrazkach w książce, można znaleźć, jaką może mieć ryba chorobę i sobie porównać. Jeżeli na przykład jest pleśniawka, albo jest coś takiego u ryby, albo jeszcze coś takiego, no to można przypuszczać, że to jest ta choroba. Aczkolwiek wiadomo, patrząc na obrazek i patrząc na żywą rybę w akwarium, nie zawsze może się równać z tym, co widzicie na obrazku. Więc musimy Yy, warto mieć takie tabelki po to, że to jest taka, taki pomocnik. Przykładacie po prostu obrazek do waszej szyby, do akwarium i porównujecie, jaki problem ma wasza ryba. I na podstawie tego możecie dopasować odpowiednie leki. Oczywiście odseparowujecie ryby chore od ryb zdrowych, bo to wiadomo, że trzeba to zrobić, inaczej nie wyleczycie waszych chorych. Jeżeli macie chore ryby a i macie w tym samym akwarium zdrowe ryby, no to te, które są zdrowe, wiadomo, że nie potrzebują leczenia. I należałoby tak zrobić, że ryby chore należy odseparować od zdrowych i wtedy ułatwi Wam to przeprowadzenie procesu leczenia Waszych ryb. Ale tu możecie się posłużyć takimi tabelkami, a możecie po prostu zrobić zdjęcie Waszej ryby i pójść z tym zdjęciem do Waszego sklepu zoologicznego, w którym to sklepie możecie ewentualnie z pomocą tego zdjęcia Wasz sprzedawca Wam zdiagnozuje, co to może być i sprzeda Wam odpowiedni lek. Ale znowu mówię, odseparować ryby chore od ryb zdrowych, by móc łatwiej przeprowadzić leczenie i dopasować odpowiedni lek, już mając table, tabelkę. Tu widzicie w książce na przykład, co może być jaką przyczyną. Lecimy dalej. Różne choroby widać, pokazane są krok po kroku, opisane, co to może być. Tutaj jest ym, akwarium daje Ci możliwości przeprowadzenia prawdziwego relaksu. Oczywiście akwarium nam daje możliwość no, zrelaksowania się i tak dalej. No ale kiedy ryby zaczynają chorować, chorować, zaczynają się problemy. Wiadomo, że trzeba przeprowadzić kiedyś tam jakieś procesy, żeby były zdrowe. Do tego, żeby były ryby zdrowe, to trzeba odpowiedni pokarm, odpowiednia pielęgnacja waszego akwarium. A żeby tego nie było, widzicie, wszystkie rozdziały są oznaczone odpowiednim kolorem. Choroby wywołane przez orzęski. No, orzęsek na przykład. Jeżeli dana ryba ma orzęsek, no to wiadomo, że musi być na orzęsek odpowiedni lek.
No, ale to najlepiej mówię. Nie ma innego, innego sposobu wyleczenia ryb i szybkiej, no, przeprowadzenia w miarę szybkiego leczenia, jeżeli jest to możliwe wyleczyć taką rybę. Bo czasem może jest, być, się zdarzyć, że jest to niemożliwe, no to wtedy, no niestety. Ale żeby nie utracić całej obsady, to te chore ryby musicie wiedzieć, czy wasza ryba jest chora, czy nie jest chora, czy ma jakieś coś problemy ze skórą, czy nie ma. Jeżeli coś, jakieś są objawy, no to najlepiej po prostu nic innego jak przełożyć do oddzielnego jakiegoś pojemnika, innego akwarium na przykład, czystego. Wszystko musi być czyste, woda czysta oraz bez żadnych roślin, bez żadnych żwirków. Musi być po prostu pusty bak, tylko woda, filtracja, brzęczyk i odpowiednie odżywianie i odpowiednie leki zastosowane do odpowiedniego, na odpowiednią chorobę. To są wszystko, mowa jest tutaj o chorobach skórnych. Może być przyczyna różna, może być spowodowana wszystkimi przyczynami. Tego nie wiemy tak do końca. Różne rzeczy mogą się dziać. Widzicie, tutaj jakiś coś jest, tutaj znowu coś. Na każdą chorobę jest odpowiednie, są preparaty. Także to też, o, wiadomo, tu, tu, odpowiednie preparaty. Na przykład taka choroba jest. No to wiecie, każdy akwarysta, czy młody, początkujący, czy już taki doświadczony, może y, się dopatrywać, że coś nie tak z rybami. Jeżeli jest wszystko w porządku, nie potrzebujecie, ale warto mieć w swojej apteczce, powiedzmy akwarystycznej, w swoim zaopatrzeniu, warto w razie W mieć jakieś preparaty, że w razie jak wasza ryba gdzieś tam będzie miała jakiś problem zdrowotny, no to żeby lepiej oczywiście zapobiegać niż leczyć, tak się mówi, ale warto zaopatrzyć się w jakieś preparaty lecznicze dla ryb, że w razie W macie pewność, że to macie pod ręką, a nie, a nie, że dopiero coś, a nie, że jak coś się dzieje, lecicie do sklepu i szukacie, co może być przyczyną. Yy, na przykład paletki też mają, widzicie, o, jakieś tabletki są, jakieś tam takie płyny.
O, widzicie, jakieś takie ugryzienia, może po, pokąszenia, półkąszenia, jakieś różne, o, różne fazy rozwoju choroby nawet są pokazane w różnych miejscach. No i na taką na przykład jakąś dziwne coś możecie znaleźć. Ale najlepiej się zapytać, żeby się upewnić. To zawsze najlepiej się upewnić sprzedawcy w sklepie zoologicznym, akwarystycznym. Powinien być to sklep typowo akwarystyczny, jeżeli już, ponieważ taki zoologiczny, który prowadzi wszelakiego rodzaju produkty dla zwierząt i akcesoria, to nie zawsze może być ta wiedza taka, znaczy jest ta wiedza dosyć być może, że szeroka, duża, ale nie zawsze może być to trafione. Po prostu może być czasem zajść może do pomyłki i wtedy wy macie problem. Więc warto się zaopatrywać we wszystkie preparaty, najlepiej w tych typowo akwarystycznych sklepach, aczkolwiek takich jest bardzo mało, niestety szkoda. No ale już tak jest i na to nic nie poradzimy. Być może, że kiedyś powstanie więcej. Albo od doświadczonych akwarystów możecie też się ewentualnie dowiedzieć. Na przykład wasza paletka, jeżeli macie paletki, no to też widzicie o, odpowiedni preparat. Odpowiednie są. Różne rzeczy są, dlatego ja pokazuję książki, żebyście mogli sobie z tym poradzić. Ewentualnie na podstawie książki też, którą na filmiku oglądacie, macie możliwość zobaczenia, co jest przyczyną u waszych ryb, ewentualnie czy u waszych w ogóle zwierząt, bo to na, na temat różnych zwierząt ja mam książki, więc na różne tematy możecie o różnych rzeczach akurat się dowiedzieć. Jeżeli macie jakiś problem, to wiecie już, o co możecie ewentualnie się gdzieś tam zapytać, czy macie problem taki, siaki, taki, no różne są. Widzicie, jakieś tam, no takie dziwne są problemy. Może brak witamin czasem jest u ryb, może coś. O, widzicie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Co to jest zniekształcenie ryb, czy kuracja witaminowa? O, widzicie, można przeprowadzić kurację witaminową u ryb, jeżeli jest brak tym, tych witamin, no to też można lepiej zapobiegać niż leczyć, to już było. No. No i tak jak widać, tabelki, nie tabelki, filtry, nie filtry, widzicie, filtry podżwirowe, różne.
Yy, najlepiej, żeby łatwiej też przeprowadzić leczenie ryb, to najlepiej wszystkie dekoracje oraz rośliny najlepiej usunąć. Wtedy przeprowadzicie łatwiej i szybciej proces leczenia ryb. Dlatego akwarium powinno być czyste, woda czysta, filtr czysty, nie z jakimiś bakteriami innymi, jakimiś niepotrzebnymi. Oczywiście, no wiadomo, że to jest trudno tak naprawdę, ale naprawdę z tym można pewnie sobie poradzić. Oczywiście bez żadnych korzeni i innych kamieni, bo wtedy może być też otarcia mogą być od różnych kamieni. W akwarium musicie też pamiętać, że jak wkładacie jakieś dekoracje, to te dekoracje nie mogą mieć jakichś tam ostrych krawędzi, bo przez to też mogą się pojawić jakieś otarcia u ryb. Nie, niechcący wasza ryba, przepływając obok waszej dekoracji, która siedzi w tym akwarium, która jest, ryba przepływa. W tym momencie akurat wy przechodzicie, nie będąc świadomi tego, wasze ryby się przestraszają, uderzają o dekorację. Jeżeli ta ma krawędzie ostre, no to ryba się będzie kaleczyła o te krawędzie ostre. Dlatego najlepiej używać dekoracje, które nie mają krawędzi ostrych. Na to trzeba zwracać baczną uwagę, ponieważ część elementów może być ostrych i przez to bywają skaleczenia, otarcia bądź w ogóle skaleczenia, jak widzieliście na obrazku w środku książki. I wtedy to jest trudniej y, przeprowadzić odpowiednie leczenie, bo nim dłużej trwają takie rany, y, nim się zagoją, nawet jeśli przechowacie rybę w czystym akwarium, z filtrem tylko i brzęczykiem oraz odpowiednim żywieniem i tak dalej, przeprowadzając tam leczenie witaminowe i tak dalej. Po prostu jest to proces skomplikowany, a nawet czasem niemożliwy. Jak widzieliście, książka bardzo fajnie opisana, wszystko bardzo fajnie pokazane, krok po kroku, opisane, leki pokazane, jakie należy zastosować na daną chorobę. Yy, wszystko jest yy, po prostu tak, jak powinno być. Yy, wszystko to, co powinien akwarysta wiedzieć, czy początkujący, czy już taki doświadczony. Czasem doświadczeni akwaryści mogą, może się zdarzyć, że czegoś tam nie wiedzą, no ale już teraz, widząc książkę na moim filmiku, też mogą coś tam zobaczyć, dla siebie znaleźć. Także zachęcam do oglądania, zachęcam do subskrypcji kanału oraz dawania tych łapek w górę po to, żeby YouTube wiedział, że ma dalej ten film udostępniać, znaczy będzie on dalsze, yy, dalej będzie widziany przez innych ludzi, którzy ewentualnie mogą być zainteresowani książkami, chęcią zobaczenia, jakie są książki, jakie były kiedyś, albo po prostu od tak po prostu sobie zobaczyć. Bo może ktoś jest zainteresowany akwarystyką, a czegoś nie wie. I czasem się trafi. Wszystko się wie, ale czasem jest, że po prostu gdzieś tam coś umknęło. Nie zawsze umyka, ale czasem różnie. Więc jak widzicie, pokazane wszystko krok po kroku, yy, opisane. Yy, co dużo mówić. Ja już nie wiem, co mam, co bym miała jeszcze powiedzieć. Już pomysły mi się wyczerpują, ale życzę miłego oglądania i zapraszam do dawania łapek w górę i zapraszam do kolejnych wideo, jak i że zachęcam do oglądania tych poprzednich wideo, które już są na moim kanale. Do następnego wideo.